Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, 1 kwietnia. Dziś dzień ferialny Wielkiego Postu. Dzień trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest przyszłość Polski w kontekście nadchodzących wyborów prezydenckich i Kościoła katolickiego. Pierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Jak informuje portal dziennika Die Welt, funkcjonariusze policji w landzie Badenii-Wirtembergii zostali zobowiązani do przetestowania nowych radiowozów elektrycznych. Rząd zakupił w tym celu 150 elektrycznych samochodów oraz 113 pojazdów hybrydowych. Przed kilkoma miesiącami testy zostały ogłoszone jako inwestycja w bezpieczeństwo oraz ochronę klimatu. Jak się okazuje, ekologiczne samochody nie spełniły swojej roli, a policjanci nie są w stanie patrolować dróg we właściwy sposób, spędzając część służby na stacjach ładowania. Federalny przewodniczący Niemieckiego Związku Zawodowego Policji, pan Rainer Wendt, określił rządowy program jako absurdalny oraz wskazał na coraz częstsze przypadki niepodjęcia interwencji przez policję z powodu konieczności naładowania elektrycznego pojazdu. Szwajcaria. W połowie marca na łamach portalu KATH ukazał się najnowszy odcinek podcastu Laut und Leis w tłumaczeniu na język polski Głośno, Cicho z udziałem ordynariusza diecezji St. Gallen, biskupa Markusa Bisiela. 75-letni hierarcha wypowiedział się na temat tzw. nadużyć seksualnych w Kościele katolickim. Jego zdaniem, co w ustach bardzo liberalnego biskupa wydaje się zaskakująco słuszne, w ostatnich latach poczyniono wiele błędów przy sprawdzaniu kandydatów na księży, rezygnując z przeprowadzania właściwych kontroli. Niestety druga część wypowiedzi duchownego nie była już aż tak mądra. Przedstawił on bowiem swój pomysł na zwiększenie roli kobiet w Kościele. Biskup Bisiel zaproponował, by wprowadzić kapłaństwo kobiet w konkretnych diecezjach, zgodnie z koncepcją papieża Franciszka o decentralizacji Kościoła, forsowaną od początku jego pontyfikatu. Zdaniem hierarchy diecezja St. Gallen mogłaby bez problemu przyjąć w swoje szeregi kobiety księży, natomiast nie zalecałby tego pomysłu w Polsce czy Afryce. Najwyraźniej postępowego hierarchy nie zraża w ogóle fakt, że Kościół w osobie Jana Pawła II wypowiedział się ostatecznie, co było jedynym użyciem przez polskiego papieża formuły nieomylności, że kobiety nie mogą być w Kościele katolickim księżmi i że nie zależy to od widzimisię obecnych władz, ale od samej istoty sakramentu kapłaństwa. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
14 kwietnia będziemy obchodzić wspomnienie świętego Justyna, męczennika. Urodził się on około roku setnego we Flavii Neapolis w Palestynie. Był filozofem i apologetą, jednym z najstarszych pisarzy chrześcijańskich. Jego ojciec był Grekiem lub Rzymianinem, a sam Justyn wychowywany był jako poganin. Z chrześcijaństwem zetknął się po raz pierwszy podczas studiów filozoficznych, a chrzest przyjął około roku 130. Miało to miejsce prawdopodobnie w Efezie. Po wielu podróżach osiadł w Rzymie, gdzie pracował jako nauczyciel w założonej przez siebie szkole. Około roku 165 Justyn został oskarżony wraz z sześcioma swoimi uczniami o wyznawanie chrześcijaństwa. Stanął przed sądem prefekta Rzymu, a następnie został ścięty mieczem. Święty Justyn był autorem koncepcji objawienia, która dostrzega przed i poza chrześcijańskich naukach filozofów obecność Słowa Bożego, Logosu, w postaci ziarna słowa. Jak pisał, Logos zaszczepił swoje nasienie całemu rodzajowi ludzkiemu. Bronił też chrześcijańskiej nauki o cudzołóstwie oraz wartości dziewictwa. Wielka Brytania. W czwartek 27 marca odbyło się zdalne spotkanie formacyjne zorganizowane z okazji Wielkiego Postu przez południowo-zachodnią diecezję Plymouth. Do udziału w wydarzeniu oraz wygłoszenia prelekcji zaproszono m.in. panią Lizzie Green, określającą się jako anglikańską kapłankę. Tematem jej referatu skierowanego do katolickich wiernych miała być nadzieja. Finalnie kobieta nie została dopuszczona do udziału w spotkaniu. Jej prelekcję odwołano na skutek licznych protestów, m.in. ze strony redakcji nieocenionego portalu LifeSite News, która skierowała do organizatora wydarzenia księdza Marka Skeltona dość niewygodne pytania na temat poglądów pani Green w kwestii składania ofiar Molochowi. Wyjaśniając swój skandaliczny pomysł, ksiądz Skelton powiedział: podczas rozmowy z Lizzie zdecydowaliśmy, że lepiej będzie, jeśli nie weźmie udziału w naszym spotkaniu. Jej obecność mogłaby być błędnie uznana za promocję jej poglądów. Brazylia. Były prezydent Brazylii, pan Jair Bolsonaro, został oskarżony przez organy ścigania o próbę zamachu stanu. Decyzję o rozpoczęciu procesu wydał Sąd Najwyższy, przyjmując skierowane przeciwko politykowi zarzuty przynależności do organizacji przestępczej, próby ustanowienia dyktatury w kraju oraz planowania otrucia aktualnego lewicowego prezydenta pana Luiza Inácio Luli.
Co interesujące, prokurator generalny Brazylii, pan Paolo Gonet, zamierzał dodatkowo oskarżyć pana Bolsonaro o straszliwą zbrodnię sfałszowania tzw. certyfikatu covidowego. Zdaniem śledczych były prezydent oraz jego córka posługiwali się fałszywymi zaświadczeniami o przyjęciu kryzysu klimatycznego w ramię. Ostatecznie od tego zarzutu pan Gonet odstąpił. Natomiast za pozostałe, w tym rzekomą próbę zamachu stanu, 70-letniemu panu Bolsonaro grozi kara 40 lat więzienia. Mamy więc po Rumunii i prawdopodobnie Francji, gdzie z życia politycznego chce się wykluczyć panią Marie Le Pen. Kolejny przykład użycia przez establishment aparatu państwa do zniszczenia polityka prawicowego. Stany Zjednoczone. W środę 19 marca, w święto Świętego Józefa, największa molochowa organizacja na świecie, Planned Parenthood, ogłosiła likwidację jednej ze swoich morderczych klinik. Kończąca swoje funkcjonowanie placówka mieściła się na nowojorskim Manhattanie. Przez wiele lat aktywiści na rzecz życia poczętego modlili się przed budynkiem o zaprzestanie zabijania dzieci nienarodzonych. Organizacja zapowiedziała, że obiekt zostanie sprzedany, gdyż placówka nie generuje spodziewanych zysków, a koszty utrzymania budynku oraz opłacenia personelu stale rosną. Jeden z wolontariuszy ProLife, pan Will Goodman, skomentował sprawę na łamach portalu LifeSite News w sposób następujący. Nowy Jork jest epicentrum składania ofiar Molochowi. Ta wielka rzeźnia dzieci nienarodzonych jest symbolem szatana w Ameryce. Jednak święty Józef, postrach demonów i obrońca życia, zakończył ludobójstwo w tym miejscu. Deo gratias. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Kontynuacja rozdziału 9, Sakramenty. Czy sakramenty szafowane według nowych obrządków są ważne? Szafowane według nowych obrządków sakramenty są zasadniczo ważne. Jednak przynajmniej przy bierzmowaniu i namaszczeniu chorych można mieć wątpliwość co do ich ważności, jeśli nie stosuje się oleju z oliwek. O niebezpieczeństwie nieważności drugiego przeistoczenia we mszy świętej z powodu błędnych tłumaczeń była już wcześniej mowa. Powszechna opinia teologów przed Soborem Watykańskim II głosiła, że tylko olej z oliwek jest ważną materią bierzmowania i ostatniego namaszczenia. Dekret Kongregacji do Spraw Obrzędów z 3 grudnia 1970 roku zezwolił jednak na używanie także innych olejów roślinnych. Stało się tak bez słowa wyjaśnienia, dlaczego nagle jest to możliwe, chociaż wcześniej zawsze uważano to za nieważne. Dopiero 2 lata później papież Paweł VI w Konstytucji Apostolskiej Sacram Unctionem Infirmorum zajął stanowisko w tej sprawie. Czytamy.
Ponieważ olej z oliwek, dotąd przepisany do ważnego szafowania sakramentu, w niektórych regionach nie istnieje albo jest trudny do uzyskania, wskutek próśb licznych biskupów zarządziliśmy, że w przyszłości, stosownie do okoliczności, może być używany inny olej. To wyjaśnienie jest jednak nadzwyczaj słabe, gdyż mimo wszystko wcześniej było znacznie trudniej dowieść olej do wszystkich części świata, aniżeli dzisiaj, a jednak wtedy nie wydano podobnego zezwolenia. Należy tutaj jeszcze raz zwrócić uwagę na konieczność intencji. Kapłan nie musi wprawdzie koniecznie wierzyć w efekty sakramentu dla ważnego szafowania sakramentów. Niemniej jednak musi on przynajmniej chcieć czynić to, co Kościół czyni przy szafowaniu sakramentów. Dlatego nawet ksiądz, który utracił wiarę w sakramenty, może je ważnie szafować, jeśli przynajmniej pragnie być wiernym sługą Chrystusa i Kościoła. W dzisiejszym czasie trzeba się jednak obawiać, że jest coraz więcej księży, którzy świadomie nie chcą już czynić tego, co czyni Kościół. Wielu księży w trakcie swych studiów było podżeganych przeciwko katolickim sakramentom, przedstawianym jako magia i hokus pokus. Nie byłoby dziwne, gdyby przy szafowaniu sakramentów całkiem świadomie nie chcieli oni dokonywać przekazujących łaskę znaków, a jedynie sprawować wspólnotową uroczystość na wzór protestancki. Pytanie 91. Czy wolno otrzymywać sakramenty według nowych obrządków? Z powodu wyżej wspomnianych braków nie powinno się otrzymywać sakramentów w nowych, a jedynie w starych obrządkach, gdyż tylko te są godne i z pewnością ważne. Normalnie nie jest dozwolone przyjmowanie sakramentów w formie, która w jakikolwiek sposób jest wątpliwa. Wyjątkiem są sakramenty dla osób umierających, jeśli nie jest możliwe sprowadzenie w odpowiednim czasie księdza wiernego tradycji. Rozdział 10. Bractwo Świętego Piusa X. Co to jest Bractwo Świętego Piusa X? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Polska. W czwartek 20 marca Sąd Apelacyjny we Wrocławiu wydał wyrok w postępowaniu o ochronę dóbr osobistych ordynariusza diecezji świdnickiej, biskupa Marka Mendyka, przeciwko Gazecie Wyborczej. Sprawa dotyczy artykułu, jaki ukazał się na łamach ultralewicowego dziennika. Autorka tekstu, pani Ewa Wilczyńska, przywoływała w nim wywiad z panem Andrzejem Pogorzelskim, który oskarżył biskupa o molestowanie. Hierarcha, wobec którego po publikacji Gazety Wyborczej kierowano liczne nienawistne komentarze, zdecydował się skierować sprawę do sądu.
Wyrok w pierwszej instancji zapadł w kwietniu ubiegłego roku. Wówczas Sąd Okręgowy w Świdnicy stwierdził, że oskarżenia względem biskupa są bezpodstawne i nakazał Gazecie Wyborczej, by ta przeprosiła duchownego oraz wpłaciła 50 tysięcy złotych na cele charytatywne. Sąd apelacyjny potwierdził ten wyrok, w wyniku czego stał się on prawomocny. Bogu niech będą dzięki. Ponownie Polska. Uznawany za konserwatywny think tank Warsaw Enterprise Institute opublikował najnowszy sondaż dotyczący poparcia Polaków dla przyjęcia waluty euro. Jak się okazuje, pomysł ten popiera zaledwie 26% uczestników badania. Warto zwrócić uwagę na fakt, że w roku 2024 odsetek ten wynosił 31%, a w roku 2023 za przyjęciem euro w Polsce opowiedziało się 35% ankietowanych. Wśród zwolenników przyjęcia unijnej waluty dominują przede wszystkim przedsiębiorcy, dla których zmiana waluty oznaczałaby łatwiejsze rozliczenia z innymi firmami na terenie strefy euro. Przeciwko walucie euro opowiedziało się 80% ankietowanych kobiet i 66% mężczyzn. Raport Instytutu wskazuje ponadto, że powodem niechęci do zmiany waluty są przede wszystkim obawy co do wzrostu cen, a co za tym idzie dalszego zubożenia polskich gospodarstw domowych. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś, mój drogi słuchaczu, o przyszłości Polski i o naszej wspólnej za nią odpowiedzialności. Ja osobiście, ale to podaję tylko jako ciekawostkę, z przyczyn nawet dla mnie samego trudnych do uchwycenia, jestem w kwestii przyszłości Polski optymistą. Oczywiście, mówiąc o przyszłości w tle, zawsze czyni się założenie, że świat nadal będzie istniał. Ktoś powie, jak można być optymistą, skoro Polska jest w żelaznym uścisku misternej maszynerii, która skonstruowana jest tak, żeby Polska nie mogła się przebudzić i zacząć sama decydować o swojej własnej przyszłości. Mówiąc o tej maszynerii, w uproszczeniu, ale niewielkim, mam na myśli traktaty unijne, wpływy panów na literkę Z z kropką, cały system polityczny, gdzie przerośnięte izby parlamentarne mogą być paraliżowane przez prezydenta, który z kolei sam z siebie niewiele może. I wreszcie, co chyba najważniejsze, pełnej dominacji mediów zagranicznych, które polskim językiem od dziesięcioleci codziennie sączą do głów Polaków niekorzystne dla Polski koncepcje. Ten system wygląda na zamknięty. Jak można tu być optymistą? No więc uwaga, ja tej optymistycznej i świetlanej przyszłości Polski nie umieszczam w określonym czasie. Odzyskanie niepodległości i samosterowności naszej ojczyzny, prowadzące wreszcie do wzrostu dobrobytu jej mieszkańców i do należnego jej znaczenia na arenie międzynarodowej, może równie dobrze nastąpić za 200 lat. I mówię zupełnie serio, przy czym naprawdę wierzę, że już dziś każdy z nas może się do tego przykładać.
Jednak przyszłość Polski jest przede wszystkim w rękach Pana Boga i przy Jego woli oraz odpowiednich wysiłkach prawdziwych patriotów poprawa sytuacji może też nastąpić dużo wcześniej niż te 200 lat. Są dwa wymiary dla Polski, jak i zresztą dla każdego państwa, krytyczne. Władza i Kościół. W sferze pierwszej, czyli politycznej, obecnie naprawdę wiążę nadzieję z siłą polityczną pana Grzegorza Brauna. Jest to jedyna siła, która w tej chwili mi osobiście, niczego nie chcę nikomu narzucać, daje polityczną nadzieję i nawet pewną radość, że oto wreszcie mam ulubioną siłę polityczną. Co się z nią stanie, jest w rękach Pana Boga. Pan Grzegorz Braun osiągnie jakiś wynik w wyborach majowych. Następnie ten wynik będzie fundamentem budowania Konfederacji Korony Polskiej jako samodzielnej partii w polskim parlamencie. Jest oczywistym, że im bardziej rosnąć będzie znaczenie tej partii, tym bardziej dzikie ataki na nią nastąpią. Jakby jeszcze dziś nie były dzikie. I czy pan Braun i Konfederacja Korony Polskiej te ataki ustoją, zależy przede wszystkim od Pana Boga. Tyle o sferze politycznej. Pozostałe ugrupowania u mnie osobiście nie rodzą nadziei ani wyżej wymienionej radości. A w drugiej sferze, religijnej, przyszłość Polski zależy od wiary i liczby katolików, którzy na co dzień będą ją budować swoim życiem osobistym, swoimi modlitwami, budowaniem i organizowaniem rzeczywistości, choćby tylko na swoim małym poletku według prawa Bożego. Tu, jak mój drogi słuchaczu wiesz, jedyną siłą w Kościele, która teraz daje mi nadzieję i podobnie jak wyżej, dużą radość, jest Bractwo Kapłańskie Świętego Piusa X, jako miejsce, które dzięki Bożemu miłosierdziu zachowało i krzewi katolicyzm w całej jego prawdzie i świetności. Tak widzę sytuację Polski i apeluję do każdego, żeby przede wszystkim nie czekał, aż ktoś inny zacznie tę Polskę ratować. Każdy z nas może to robić na co dzień, uświęcając swoje życie, czasem rozmową prostując czyjeś neomarksistowskie czy też judemodernistyczne błędy i przede wszystkim modląc się za Polskę. A kto rozpoznaje wyżej wymienione siły podobnie jak ja, modląc się za bractwo w Kościele i za siłę budowaną przez pana Brauna w polityce. Mój drogi słuchaczu, jestem naprawdę bardzo ciekaw, co myślisz o tym, co powiedziałem. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi.
To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że w trzecią niedzielę kwietnia, uwaga, w niedzielę wielkanocną, zostanie odprawiona kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich dobrodziejów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Justynie, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się. I bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.